Zobaczycie Państwo, jak to się szybko pali. Czasami zwarcie instalacji elektrycznej, czasami akumulator. Na początku jest trochę dymu, później się pali nawet lakier.
A gdzie wybuch? A,
Swój się pali dużo szybciej. Jeżeli to jest auto ze złomu, to wtedy wydaje się, że to się długo rozpala. Swoje auto pali się dużo szybciej, wtedy wydaje się, że ci strażacy nie przyjeżdżają i nie przyjeżdżają. Wtedy wszyscy mają pretensje, ale tak to wygląda. Strażacy, żeby wyjechać, muszą być zaalarmowani, muszą dostać dyspozycję z komendy powiatowej. To było auto na gaz. Myślę, że nie będziemy dopuszczali do zbyt dużego pożaru, dlatego że tutaj panowie akustycy też się troszkę boją o swój namiot. Myślę, druhu Zdzisławie, jedziemy.
Nagrywasz, bo się boisz chyba o swój, co?
Proszę, proszę o zejście z ulicy, przypilnowanie dzieci.
No to gaśnicą małą bym zagasił.
Postaramy się Państwu pokazać gaszenie pianą gaśniczą, nie wodą, tak jak zwykle. Widzicie to, że wodą. Postaramy się ugasić to pianą gaśniczą. Zauważcie Państwo, kiedy ogień wychodzi już pod komory silnika, wtedy zaczyna nawet się palić lakier. W tej chwili strażacy zabezpieczają miejsce zdarzenia, żeby po prostu nie doszło do kolejnej tragedii. I za pomocą wytwornicy piany, środka pianotwórczego, postarają się te auto ugasić. Zauważcie Państwo, że nie robią tego biegiem. Pośpiech, drodzy Państwo, jest wskazany w trzech rzeczach. Ja teraz nie będę przytaczał, ale Państwo podejrzewam, że wiecie. Tutaj jest potrzebna zimna krew, opanowanie, zimna głowa. Proszę sobie wyobrazić, jakie emocje targają tymi ludźmi, kiedy w środku ktoś woła o pomoc.
Piana gaśnicza jest dużo skuteczniejszym środkiem gaśniczym niż woda.
Tamten drzwi będzie piłował.
Działa ona na takiej zasadzie, po prostu te bąbelki nie dopuszczają tlenu i pożar po prostu gaśnie. Myślę, druhowie, że należałoby otworzyć maskę, zobaczyć, czy tam się jeszcze nie pali. W tej chwili przystępują do otworzenia drzwi. Jedna rota gasi, a widzicie Państwo, już dwóch strażaków w tej chwili ma otwarte drzwi i gdyby tam ktoś był, jest możliwość przekazania go służbom medycznym. Tutaj jeden ze strażaków <clears throat> wyjmuje specjalistyczną torbę medyczną, nosze, które są niezbędne do przekazania służbom medycznym ewentualnych poszkodowanych.
Kurwa, policja była i tyle piany wylali, a palił to. Tak, umyć teraz to.
Można po tej pianie chodzić, naprawdę podeszwą nic nie szkodzi ta piana, także jest to ekologiczne. W tej chwili wycinają drzwi.
Trzeba było manekina tam włożyć, pozerować coś. Nie, nie. Poszli do Ziemkowej, ona ma manekinów na
Teraz będziecie Państwo widzieć to lepiej z tej strony. Będą wycinali. Wbrew pozorom to nie jest takie proste. Przy niewielkim uderzeniu samochodu drzwi, praktycznie wszystkie drzwi się blokują.
Ten ogień niezbyt był spektakularny. Pani mi tutaj zapowiedziała.